Świetnie otwiera swoich kolegów, ale piłka nie dolatuje, a przelatuje obręcz. Jest szansa teraz dla Gliwiczan na kolejne punkty. Szlachetka. Podanie do Diduszki, ależ blok. I Wasyl z piłką w ręku, ale kolejne złe zagranie tego zawodnika. Shine i Dominik Artis w białych strojach.
Za szybka akcja. Za szybka akcja, no według mnie oczywiście. Każdy ma swoją filozofię. Ja nie wiem.
I ja myślę, że Duke Mandy ma również swoją filozofię.
Ewidentnie, tak. Ewidentnie teraz rozmawia z koszem, dlatego go nie chce słuchać.
<laughs> Dlaczego nie był otwarty? No właśnie, spójrzmy jeszcze raz. Tutaj blok i to był blok Artisa, niesamowite. Wydawało się, że przegrał Artis tą akcję 1 na 1, ale wtedy widzieliśmy.
Jeszcze raz Johnson, świetnie do Frasera, więc siódma asysta. Mam nadzieję, że statystycy tego pilnują. No i 12 punktów, 4 minuty. Dynamicznie grający zespół.
Mówilibyśmy, że tak mi się wydaje, nie ma faworyta i żaden wynik tu absolutnie nas nie zdziwi. Czy HydroTruck wygra to spotkanie 10 punktami, powiedzmy teraz co za blok Frasera na wątrobie.
W początku sezonu to widzimy.
Na pewno
No i znowu dogranie Dzierżaka do Dukowicza, przepraszam, do Motylewskiego i w kontrze Duwier.
bardzo ładna akcja.
No pięknie, Wasyl dogrywał i zespół z Dąbrowy Górniczej dzięki dobrej obronie i złym decyzjom w ataku Polpharmy może kontrować i zdobywać punkt.
No, tak grająca Dąbrowa na pewno ma dużo większe szanse niż w ataku pozycyjnym przy ich brakach.
Jest Artis, zobaczmy, jak Fulan tu wysoko wychodzi, ale teraz dzięki temu wykorzystał to Artis do granie do Fraziera. No i Frazier na razie punktuje tutaj.
No właśnie, tak jakby chciał tutaj stwierdzić, że to nieprawda.
No i teraz strata, Duwie nie odda nikomu, sam z góry. I o czas prosi Marcin Stefański. Troszkę zaniepokoiło go te kilka takich straconych piłek, niepotrzebnych akcji. To najgorsze, co mógłby zrobić teraz Trefl, to dać rywalom nadzieję na to, że tu się można jeszcze...
I jeszcze jest szansa na kolejne punkty dla gości.
Annafuland powinien sobie poradzić z Duwierem. Tak jest, ależ pięknie po raz kolejny z pomocy wszystko wyjaśnia Fraser.
O! Teraz dobra akcja.
O właśnie.
O i Fraser kolejny, to już trzeci blok.
Bo dobrze operuje piłką, mija, rzuca dobrze z półdystansu albo podejmuje dobrą decyzję i ta gra MKS-u wygląda dużo lepiej. Jeszcze jeden wsad, bo i Jakub Kobel może dostarczyć tę piłkę w ten sposób. Dwie kontry, zły rzut Brandona Taba. No i już po 30 sekundach od narady
Dla nas droga do tego, aby wygrać ten mecz. O, świetna akcja nad kosz do Wattsa i podanie Artisa i celny wsad.
Tak, no przeciwnicy tylko...
Zemski do Nowakowskiego. Kemp ładnie gra Astoria, dużo ruchu, świetnie teraz jednak Michael Fraser blokuje Clyburna. Czy będzie z tego kontra MKS-u? Nie, bo Astoria po raz kolejny wróciła do obrony.